Każdy odpowiedni człowiek ma jedną cechę, która powtarza się za każdym razem. I nie, nie jest to wyłącznie odcinek o tym, jak znaleźć odpowiedniego partnera do związku. To jest odcinek o tym, jak znaleźć ogólnie odpowiednie osoby do życia. Czy to będzie związek, partner, czy to będzie przyjaciel, czy będzie to szef, terapeuta, czy ktokolwiek inny. Odpowiedni człowiek to odpowiedni człowiek, a co będziecie z nim łączyć, to już jest kwestia indywidualna. Wspomniałem o tym, że każdy odpowiedni człowiek ma jedną cechę. I jest nią dobro. Każdy odpowiedni człowiek jest dobry. Mogą mieć różne charaktery, różną osobowość. Nie ma to znaczenia. To jest indywidualna sprawa, czy ty lubisz się bardziej z osobowością, która jest logiczna, czy bardziej wrażliwa, czy częściej mówi o przyszłości, czy mówi o przeszłości. To jest twój wybór. Nie ma to aż takiego znaczenia, dopóki jest dobra. I może wyjaśnijmy sobie, o co chodzi z definicją dobra, bo dobro to jest wszystko to, co jest rozwijające, wspierające, pomagające, twórcze. Idąc w drugą stronę, gdybyśmy mieli powiedzieć, czym jest zło: niszczenie, destrukcja, regresja, toksyczność. Zwykle wszystko to, co burzy, jest złem. Dlatego szukaj ludzi, którzy albo mają potencjał do stania się dobrymi ludźmi, albo szukaj ludzi, którzy już są napełnieni dobrem, bo to jest bardzo ważna rzecz, że człowiek może być wypełniony dobrem, albo może go nie być. Tak jak szklanka może być napełniona wodą, albo może być pusta. I to nie oznacza, że jest w niej trucizna, kiedy jest pusta. Tak samo człowiek. To, że nie ma w sobie dobra, nie oznacza, że jest zły. To znaczy, że jest po prostu pusty, że trzeba go napełnić tym dobrem. I do tej kwestii napełniania się dobrem przejdę pod koniec tego odcinka. Natomiast skupmy się jeszcze na tym, czym jest dobro w człowieku, jak rozpoznać to dobro, tak? Skoro jest ktoś napełniony albo pusty, jak to rozpoznać? Przede wszystkim, gdy człowiek wypełniony jest dobrem, to robi dobre rzeczy, czyli właśnie wspiera, buduje, pomaga, tworzy. Inaczej działa na korzyść kogoś lub czegoś, a nie na stratę. Napełnia cię energią. Dobry człowiek to także dobre myśli. Nie jest to osoba fałszywa, nie robi krzywdy, nie niszczy. Bo skoro już mówimy tutaj o krzywdzie, o agresji, to zwykle jest to już taki ostatni poziom tego, w jaki sposób chcemy kogoś przekonać do tego, żebyśmy osiągnęli swój cel. Na początku prosimy, ale kiedy tego nie dostajemy, to zaczynamy rozmawiać. Jeżeli tego nadal nie dostajemy, to zaczynamy przekonywać, a jeżeli tego nie dostajemy, to zaczynamy korzystać z agresji. Zaczynamy wymuszać na drugiej osobie, żeby nam to dała, to czego bardzo chcemy. I tym jest agresja. Ostateczną formą chęci zdobycia czegoś. Człowiek dobry nie korzysta z agresji, nie potrzebuje tego robić, ponieważ potrafi zgodzić się z rzeczywistością, w której nie zawsze dostaje to, czego chce. A tym bardziej szanuje to, że ludzie mają różne zdania, różne opinie i po prostu nie wszystko otrzyma tak, jakby tego chciał. Jest jeszcze jedna rzecz, którą robią ludzie, którzy są zdolni do agresji, są zdolni do tego, żeby w jakiś sposób próbować przejąć nad nami kontrolę. Jeżeli nie mogą przejąć kontroli nad tobą, to próbują kontrolować twoje środowisko, żeby to środowisko przemówiło ci do rozsądku, Żeby to środowisko skierowało cię na pewne tory. Ale skoro już o torach mowa, to dobry człowiek ma przed sobą dobrą ścieżkę. Dobrą, czyli tą budującą, twórczą, pomocną, raczej stara się działać na korzyść. Dobrze wypowiada się o ludziach, ma dobre uczynki, ma dobre cele, ma dobre myśli, ma dobre intencje, dobrze dba o siebie. Brzmi logicznie, prawda? Dobrze robi to, dobrze robi tamto i tak naprawdę wystarczy za słowo dobro włożyć tą definicję dobra. I to jest dobry człowiek. Jeżeli chcesz zobaczyć, czy ktoś jest dobry, zobacz, czy robi to dobrze, czyli twórczo, budująco, wspierająco, działa na korzyść. Odpowiedniego człowieka jesteś w stanie także poznać po tym, jakie ma środowisko, jakimi ludźmi się otacza, gdzie spędza swój czas. To jest bardzo ważne, ponieważ tam może być dużo dobra. I tak zobaczysz człowieka, który może mieć potencjał do bycia dobrym. Spójrz na to, jakim środowiskiem się otacza, zwróć na to uwagę. I wtedy środowisko ci powie, czy ten człowiek ma potencjał. Do odpowiedniej osoby przypasować się można również energią, po prostu, czy macie vibe. I przystosować się można również wartościami, czy wyznajecie to samo. No i sprawdź, jaki ma charakter. Może być tak, że z charakteru jest raczej złośliwy, a może być tak, że z charakteru jest szlachetny, uczynny. Im więcej będzie podobieństw między waszymi osobowościami, tym bardziej będziesz mieć wrażenie, że pasujecie do siebie w jakiś sposób. Natomiast zwróć uwagę na to, jakim jest człowiekiem, jak traktuje innych, jaką ma ścieżkę życia, w jaki sposób myśli, w jaki sposób podchodzi do życia. To są małe, ale ważne rzeczy, po których poznasz, czy potrafi działać na korzyść swoją, czyjąś, czy jest po prostu dobry. I ostatnie pytanie, skąd płynie dobroć? Przede wszystkim z innych ludzi, więc otaczaj się odpowiednim środowiskiem. Jeżeli ktoś już jest dobry, to jak najbardziej ucz się od niego, korzystaj z tego, żeby mógł cię czegoś nauczyć. Po takich odpowiednich osobach też będziesz czuł się dobrze po prostu, czyli po spotkaniu z tą osobą będziesz napełniony energią. Bardzo ważne jest to, jak czujemy się po spotkaniu z kimś, a nie przed, ponieważ przed możemy czuć osamotnienie, przed możemy czuć, że kogoś nam brakuje, więc wychodzimy z kimkolwiek, ale ważne jest to, czy po powrocie do domu ty czujesz się, no właśnie, zmęczony, czy naładowany energią. Masz ochotę jeszcze wyjść z tą osobą, czy raczej potrzebujesz od niej odpocząć. To też jest bardzo ważna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Druga rzecz, dobroć płynie również z twórczości, więc jeżeli masz jakiekolwiek talenty, umiejętności, zdolności, pasje, hobby, cokolwiek związanego z twórczością, twórz, działaj, to też napełni cię energią. No i podzielisz się czymś ze światem. Dobroć płynie także z pomagania innym. Dobroć płynie z dbania o siebie. I to jest chyba coś, co jest najlepszym podpunktem. Jeżeli zadbasz o siebie, to nauczysz się naturalnie wypełniać się dobrem, nauczysz się naturalnie dbać o siebie, działać na swoją własną korzyść. A jak już na sobie to przetestujesz, to będziesz mógł dalej wprowadzać to w świat. I dobroć płynie także z nauk, wiedzy, informacji, czyli eksperymentuj w swoim życiu, bo może się okazać, że ty już masz wiedzę na temat tego, jak być dobrym człowiekiem, tylko jeszcze z niej nie skorzystałeś, nie skorzystałaś w praktyce. Jeżeli masz jakąś wiedzę, to korzystaj z niej. Jeżeli znasz jakąś teorię, sprawdź ją w praktyce. Nic nie da ci wiedza, nic nie da ci wysłuchanie podcastu, nic nie da ci przeczytanie kolejnego postu na Instagramie czy książki, dopóki nie wprowadzisz jej w praktykę. Jeżeli to pozostanie teorią, pozostanie zwykłą wiedzą, to nic się nie zmieni w twoim życiu, więc żeby być dobrym, wypełniaj rzeczywistość praktyką. A teraz sprawdźmy, czy wy jesteście dobrymi ludźmi i czy zostawicie subskrypcję, lajka, komentarz. W każdym razie dziękuję za obecność i do usłyszenia w kolejnym odcinku.